Cześć dziki, witamy na kolejnym etapie naszej podróży. Jest godzina 6. Musieliśmy wczoraj niestety zjechać i znaleźć jakieś miejsce przy drodze na nocleg w samochodzie niestety. Archiego boli ząb. Bierze leki, ma trochę policzek uszkodzony, mu się ząb ukruszył. No ale jest jak jest. Będziemy dzisiaj jechać na miejscowość Bistrica, tam gdzie będziemy widzieć z moim znajomym. Potem będziemy się chcieli udać nad takie górskie jezioro. Nie pamiętam nazwy, nazwy będą później tych miejsc. Natomiast jest dosyć urokliwie nawet jak na takie miejsce przy drodze nad rzeczką. Mała miejscowość, to jest kilka domów dosłownie. Sami zresztą widzicie. No cóż, musimy się ogarnąć i będziemy ruszać dalej w drogę. Zostało nam jakieś 300 km, może trochę więcej, do Bistricy. Także za chwilę więcej. Zapraszam na kolejną część. Wczoraj było bardzo dużo wrażeń związanych ze spotkaniem z niedźwiedziami. Także zostaliśmy jak małe dziki, zmęczeni. Szyja boli niestety. Chciałem się już tak wyłożyć w namiocie chociażby albo w ogóle na glebie, <laughs> żeby było fajnie. Ale te trudy podróży rekompensowane są przez przepiękne widoki i trochę przygód już mieliśmy. <laughs> No nic, my się ogarniamy i widzimy się za chwilę.
Aktualizacja danych. <laughs> Nic nie nagrywaliśmy za wiele po drodze. Archie trochę nagrał, ja nie nagrywałem, bo cały czas w sumie padało. Padał deszcz przez ostatnie 5 godzin. Tak, i dopiero teraz przeszło, więc trochę jakichś widoczków.
Tak.
Przed nami jedzie śmieciarka, więc widok... O, już się skończyły widoczki.
Ej, gubi śmieci.
Gości gubi śmieci, nie? Jesteśmy 40 minut od Bistricy. Tam się spotkamy z moim znajomym. Zbijemy pionę, wypijemy może herbatę, kawę, nie? I ruszamy wtedy dalej nad jezioro, takie górskie jezioro. Znowu, nazwy nie pamiętam. Te nazwy rumuńskie są naprawdę ciężkie w wymowie, więc wszystkie wpadki nam wybaczcie. <laughs> No i co? Wypogadza się, mam nadzieję, że to jest koniec deszczu, żebyśmy mogli się w spokoju, wiesz, gdzieś rozłożyć.
Mówiłeś, że o 15 się kończy, także
O 15 się kończyć miał deszcz, więc w sumie się, no tak z 20 minut temu przestało padać, z 15:20.
liczę, że mnie nie okłamałeś.
No nie, nie okłamałem cię.
Dobrze.
Znaczy, nieświadomie jedynie. <laughs> Tutaj jest trochę inna część tych Karpat, jest bardziej płasko, są pagórki i tak dalej, ale jesteśmy chyba dalej, znaczy jesteśmy trochę niżej, nie?
Mhm.
Jesteśmy trochę niżej, więc ten teren troszeczkę jest inny. Jest na pewno mniej skał, więcej zieleni, jest bardzo dużo pól uprawnych. I śmieciarka. I gubi śmieci. Z takich obserwacji naszych tutaj na miejscu, Rumunia wydaje się być bardzo czystym krajem. Ci ludzie tutaj, no nie widziałem, żeby ktoś śmiecił oprócz tych turystów z UA. No i tego gościa, tak, ale to jednak on pewnie nie wie, że ma pakę otwartą, nie?
Nie wiem.
Ale chodzi mi o to bardziej, że czy w tych miasteczkach małych, czy nawet w tym dużym mieście, nie?
Mhm, bardzo czysto.
Czyste i toalety na stacjach, i czyste są właśnie ulice, wszystkie takie zakamarki, mimo tego, że mają te wszystkie swoje budowy, rozbudowy i odrestaurowywują tą infrastrukturę, to jest wszędzie czysto, a szczególnie nawet na wsiach. Mało jest tych śmieci przy drogach, naprawdę dosyć sporadycznie i przez to to sprawia, że ten pobyt tutaj jest po prostu przyjemny. Przyjemnie się patrzy na te wszystkie dzikie tereny i te wszystkie miejsca. No, to chyba tyle. Minęliśmy śmieciarkę. <laughs> Dzięki, Archie. Niedźwiedzi już w lesie.
Wiecie, co to oznacza? Przygodę. <laughs> Ale tu jeszcze dorzucili wilki do znaku. <laughs> Stawka rośnie. Wiem, że przed niedźwiedziami i tak bym nie uciekł, ale poćwiczyć nie zaszkodzi. Jeszcze jest w miarę jasno, jest przed zachodem słońca. Dotarliśmy na tamę nad przepięknym jeziorem Colibița w górach. Podbijamy stawkę, bo na znakach też są wilki. Patrzcie na to. Arci odpala drona, póki jeszcze w miarę go widać. Za te ujęcia warto było przejechać każdy kilometr. Dasz radę nagrać zachód?
Oczywiście.
Yeah! <laughs>
No.
Mały podgląd. Tam jest taka plaża, Archie, na mapie była i tam jest niby takie miejsce relaksu.
Okej.
Ale to jest zaraz za znakiem niedźwiedzie i wilki.
Okay. Relaks jak nic.
Relaks jak nic. Dobra. Dzisiaj na kolację herbata i ziemniaczki z klopsikami od Etreda. Niam. A potem Kilimanjaro.
To jest moje spanko. Tam, gdzie to małe światełko, jest tama. Tam jest jakiś pensjonat, hotel. A tutaj śpi mój sąsiad i towarzysz, i kompan. Kompan podróży. Miejsce na ognisko, gdzie można coś zrobić może. A tu jest mój kompan Archibald. Archibaldzie!
Tak.
Archibald rozbił się w ogóle ryzykownie nad samym brzegiem jeziora. Taka skarbka. To tak rzeczywiście wchodzisz centralnie do jeziora. O!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Sorry, nie świecę ci.
A, spoko, spoko.
No, coś chcesz powiedzieć, chcesz coś powiedzieć na dobranoc?
Udanej nocy. Czekaj. Mam nadzieję, że żadne misie tu nie przyjdą. Ja mam ewakuację szybką do wody.
Do jeziora.
Tak, więc tak to wygląda. Ale raczej nie przyjdą, bo tutaj nie ma. No chyba że wilk.
Chyba że wilk, bo do puli zwierząt dorzucili też wilki.
Dokładnie. A jeżeli nie, no to będę się cieszył. Także życzę dobrej nocy.
<laughs> Dobrej nocy. Dobranoc.
Dobranoc.
Namiocik rozstawiony. Herbatka zrobiona. I klopsiki w sosie grzybowym z ziemniaczkami dzisiaj wlatują na kolację, obiad. Po gościnie u Dumitra i jego rodziny jesteśmy <laughs> najedzeni i jest bardzo przyjemnie. Także bardzo dziękujemy za gościnę. No cóż, jesteśmy trochę zmęczeni, więc <clears throat> jemy. <clears throat> Namioty rozstawione, jedzonko zrobione, herbatka i spać. A nad ranem obudzimy się nad pięknym jeziorem Colibița w górach. Dobranoc i smacznego. No, jestem już w namiocie. Jest bardzo wygodnie, mimo że rozbiliśmy namioty na w sumie skale. Śledzie było naprawdę <laughs> bardzo ciężko wbić. Tam niektóre śledzie to tak po 2 cm, 3 weszły góra. Natomiast jesteśmy w przepięknym miejscu nad jeziorem. Po drugiej stronie jeziora, nie wiem czy słychać, ale po drugiej stronie jeziora, hen hen daleko, jest jakieś wesele chyba. Ktoś się bawi, więc ta woda niesie i <laughs> mamy tutaj całkiem <laughs> sympatyczne party. No, zjadłem, higiena była, teraz trzeba iść spać. I co? Widzimy się rano. Samochód jest na parkingu, kawałeczek stąd, niedaleko, także mamy blisko. Na razie żadnych niedźwiedzi nie było, wilków też nie było. To chyba wszystko. Czas iść spać. Dobranoc.
To jeszcze raz ja. Załapaliśmy się na całkiem spory deszcz. Pewnie słychać. W górach jest burza, widzieliśmy błyski nad górami. My dostajemy takim rykoszetem trochę. Natomiast strasznie pada. Tak jak w sumie od wieczora z przerwami. Natomiast na razie namiot wytrzymuje. Nie miałem go jak za bardzo porządnie napiąć, ponieważ jest to podłoże takie zbyt twarde, więc nie ma tych śledzi za bardzo jak wbić. Ale póki co namiot się sprawuje dobrze. No i zobaczymy, jak będzie rano, nie? Jest godzina za 21 i jakoś tak nie mogę spać. Nie mogę spać, bo deszcz mnie obudza. Jest godzina 4 rano, a to dalej pada. Próbowałem nagrać burzę, błyskawice, bo co jakiś czas się rozlegają, ale ciężko. Strasznie głośno. Nie wiem, czy będzie to widać, ale słuchajcie, śpię tak lekko z górki i patrzcie to. Tutaj pod spodem jest woda. Więc można powiedzieć, że namiot świetnie się sprawdza. Ten akurat, bo woda spływa lekko z tej skały i jest pod namiotem. Tutaj jest woda pod spodem. Jak łóżko wodne. <laughs> I nie przecieka. Ten snack pack ma chyba tam 50 tych tysięcy tych milimetrów słupa wody, więc w tej chwili wiem, że jest to łóżko wodne. I daję radę. Mam nadzieję, że przestanie padać, bo zostały jakieś 3 godziny do pobudki. Jest tak głośno, jeszcze burza, która przeszła, że ciężko jest spać. <laughs> No, może nad ranem się trochę przepogodzi, wypogodzi, bo chociaż przestanie padać. No nic, widzimy się za parę godzin.
Jezioro Colibița to sztuczny zbiornik w Górach Kelimeńskich, które stanowią wulkaniczne pasmo górskie, leżące na granicy Bukowiny i Siedmiogrodu oraz należące do wewnętrznych Karpat Wschodnich. Jezioro znajduje się w okręgu Bistrița-Năsăud i powstało w wyniku budowy tamy Colibița na biegu rzeki Bistrica. Tama powstała w latach 1977 do 1991 dla celów hydroelektrowni i regulacji biegu rzeki.
Jezioro Colibița ma powierzchnię 270 hektarów, długość 13 km, objętość 65 tysięcy metrów sześciennych i jest położone na wysokości 900 metrów.
Dzień dobry. Jest godzina 7:46. Przestało padać. Trzeba wyjść z namiotu i zobaczyć, gdzie jesteśmy. A jesteśmy w Munti Calimani, czyli w Górach Kelimeńskich, nad jeziorem Colibița. I jest to jezioro górskie, położone jakieś 900 metrów nad poziomem morza. Wczoraj było ciemno, nad ranem troszkę już było widać pięknych widoków, a zaraz zobaczymy, jak to wygląda o poranku. Przepiękne jezioro Colibița, jak na Alasce. Znalazłem taką podstawkę z wycinki skądś. Przyda się. Kawa, herbatka. Archie poszedł do samochodu. Ja zrobię nam pićku gorąco. Dobra. Nad tym jeziorem są spore kłopoty z zasięgiem sieci komórkowych. Zarówno ja, jak i Archie mamy problem.
Jesteśmy w sumie odcięci. Tak co chwila. Bardzo, bardzo rzadko nawet próbowaliśmy się przejść, ale nie ma niestety tego zasięgu, więc nagrywam i zobaczycie co i jak później. Mam nadzieję, że film, który wrzucam w międzyczasie, że się załaduje, a ładuje się już od 18 prawie godzin. <laughs> Jest niestety w górach tak z zasięgiem jak jest. To będzie drogi film, bo w roamingu internety są drogie. <laughs> No, ale to nic. Tak czy siak, czekamy, aż wyjdzie słońce. Udało się nam sprawdzić pogodę i dzisiaj od godziny 10 ma być słońce, więc zostało jeszcze jakieś półtorej godziny. Troszeczkę się niebo przejaśnia tutaj nad jeziorem, więc będzie to, myślę, całkiem fajny poranek. Może się wykąpiemy, czy na pewno się wykąpiemy. Mam nadzieję, że się wykąpiemy. Liczę na to, że się wykąpiemy. <laughs> No, woda jest przepiękna, czysta, górska, piękne jezioro, piękne miejsce. Zresztą sami zobaczcie. Podobno wyglądam jak bezdomny. Bezdomni nie piją herbaty. <laughs> Nie no dobra, <laughs> z hibiskusem.
Z hibiskusem.
Bezdomny pije herbatę. Cała Rumunia jest naszą chatą ostatnio. Strasznie deszczowa.
No, chcę nas wygonić.
Możliwe. Czekamy z Arciem, aż wyjdzie słońce i zażyjemy higieny. Yeah! Herbatka i kawa wypite. Wzeszło w słońce nad przepięknym jeziorem Colibița. Z tego miejsca też chciałbym podziękować naszym znajomym z Rumunii. Mulțumesc mult lui Dumitru, Dana, Andrei și Diana pentru invitație și ospitalitate. A fost o onoare. Dziękuję ślicznie za gościnę. Ugościli nas wczoraj naprawdę jak królów. Bardzo jest mi miło, że możemy zasmakować takiej gościnności rumuńskiej również u kogoś tutaj w domu. Także jestem bardzo wdzięczny za to. No i co? Teraz czas na kąpiel. Wskakujemy tam. <laughs> 900 metrów nad poziomem morza jeszcze się nie kąpałem.
Wskakujemy w koszulkach, bo przy okazji sobie zrobimy przepierkę. Jedziemy. To było bardzo orzeźwiające doświadczenie. Nie wiemy, ile woda ma stopni, ale wydaje nam się, że na pewno poniżej 10. <laughs> Temperatura powietrza to 14 stopni. To jest woda prosto z gór, więc może mieć tak poniżej 10 stopni. Ale było to bardzo rześkie, bardzo potrzebne i teraz z nową energią będziemy ruszać dalej przed siebie. Został nam ostatni punkt w naszych planach, a mianowicie Munti Rodnej, czyli Góra Rodnej. To jest taki park krajobrazowy, tam jest również szczyt Rodnej, góra i jest też tam wodospad. I właśnie ten wodospad chcemy zobaczyć, odwiedzić i ostatnią noc spędzimy właśnie tam. Jesteśmy wykąpani, czyściutcy i pachnący, możemy jechać dalej. Piękna pogoda się zrobiła, mam nadzieję, że tak się utrzyma przez cały dzień. No i co? Do zobaczenia pod wodospadem. Jak tam, Arci?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze?
Rzeźko to się potrzebne.
Potrzebne to było.
<coughs> Szczególnie, że ja ostatni raz skąpałem się w sobotę. A mamy piątek, więc no, więc już, że tak powiem, lekko zalatywało.
<laughs> A jest piątek.
<laughs> Więc tak, czyściutki, chyba pachnący.
Cieszymy się życiem. Dzisiaj na śniadanie gulasz z kaszą perłową, a że miałem jeść więcej owoców i warzyw, to napachtowaliśmy jabłek. Smacznego. Zalewamy. Do smaku jeszcze czosnek i zioła. Brechtamy.
Wygląda dobrze. Zamykamy to na 9 minut według instrukcji. A w międzyczasie łosoś. Hehe, puszeczka łososia. Hej, zjedzmy. Siemaneczko. Hehehehe. Z czosnkiem niedźwiedzim lepsze. Ale pięknie.
Chris, jesteś gotowy do drogi?
No. Po krótkiej sjeście. Czemu nie? To było dobre śniadanko. Trzeba się pakować. Lecimy dalej.